Nie mam dosyć czasu na twe brednie, mam tylko pięć miejsc. Wie, śmiejcie się, ale prawda jest taka, że ja mam olbrzymi umysł i doskonale wiem, jak zarządzać pieniędzmi. Kiedy czuję okazję, wchodzę tam, all in.
Tak, a wejdziesz we mnie?
Nie.
Nie, bo nie ma okazji.
Honi, bo ja słyszę, że ty się śmiejesz z drugiego pokoju, jak ci się nudzi, to zrób mi kawę.
<laughs>
Słyszysz?
Dobrze, Maciek.
Tu jest bidon, dobrze, ja będę... Ja do rana streamuję teraz.
Ale poproszę.
Proszę cię ładnie. I możesz tam jeszcze tego serniczka troszkę nałożyć.
A serniczek się y, musi się stężyć żelatyna.
O, dobra. Ale ja nie mam siły, no mam kurwa ciężki palec i muszę teraz je kupować też, to jest pojebane.
Ale na pewno będą tańsze pod koniec tego. Kapsułek.
Aaaa! Kurwa! Nie! Osiem stówek tam było!
Ale kusi, kusi, Maciek.
Ja pierdolę!
<laughs> Ja myślałem, że ci dropnęło.
Nie no kurwa, ale no chłopie to przez...
Ale masz na pocieszenie zwykłą tylo.
Zwykła dwa złote. Ja pierdolę, nie chce mi się już, przysięgam, kurwa! Ty, tyle, tyle widzowie, tyle! Ja jebie. Virtus Pro.
Już ci mówię, odpowiedzieli tak na, na tym. Znaczy jest jakiś...
O, złota jakaś przeleciała, ale to niestety nie do mnie. No?
Yy, nie ma specyfik, wiesz, że nie ma jakiegoś specyficznego...
Złota tyle to było! Po prostu sama z siebie?
A była, była.
Ja tak
Przeczytałem, żeby pamiętało moje hasło, a ja nie pamiętam hasła teraz. Gdzie jest mój notes z hasłami?
Pokaż go na stream.
No te z hasłami, kurwa, gość ma pewnie trzy konta, kurwa, i trzech haseł nie umie zapamiętać.
Maciej Bro tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, ze wszystkimi zapominam.
Notes z hasłami, kurwa.
Ja też mam, chłopie.
No co?
<laughs> Ja pie...
Chłopczyku, kiedyś też będziesz... Jak hasła trzymasz na kompie, to jesteś debilem jebanym, tylko tyle cię ci powiedzieć.
Ja hasła trzymam w głowie.
One mida masz patrzeć.
Nie!
Flash long. Flash long. Dobra, ja cofam.
Kurwa! Jakie miałem egzamin, wyniki z egzaminu ósmoklasisty? Chłopie, ten egzamin to ja sobie napłyłem na niego i wytarłem sobie nim dupę, kurwa. Jest tak nieistotny w twoim życiu. A jeszcze się zesrałem potem na niego raz. Ja przeczytam.
Na czasie na T S ie.
No kurwa, siwy frajerze!
Zamknij mordę.
O, ty kurwa, nie, no nie ma. Kończysz wyścig teraz.
Ej, ale B nie macie teraz jak coś.
Smoka dali, co to jest?
Masz chuj, ryzykujemy.
Jeden long.
Pod midem stoi.
Long, long, long.
Jeszcze macie. Paka, paka mi.
Dwóch long, dwóch long, dwóch long. Podchodzą.
Kurwa, U S P jebane na palmie paka!
Paka na palmie, paka na palmie.
Mam czternaście tysięcy dziewięćset. piętnaście tysięcy trzysta. Nie wejdę pod drewno, bo mnie będzie słyszał. Ja też tam idę. Ale movement.
Ej, jakieś typy!
Co, na tym stateczku są?
Mam broń, która ma nielimitowaną ilość amunicji.
Ej, czym się le- Ej, czym się leci? Kurwa, ej, ja umieram. Ej, czym się, czym się robi spadochron?
Nic. Na balonem.
No to jak ja tam miałem dolecieć?
Na balon musiałeś wejść.
Aha, że do samego końca musiałem skoczyć?
Tak.
Weźcie, odroćcie, co?
Leży, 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 leży. Zony, ty żyjesz?
Żyję, ale mam w chuj low. Dajcie mi ammo elektryczne, halo! Kurwa, wy mnie słyszycie? Mnie słychać na tym spiku?
Tak, słyszymy.
Tu jest elektryczne, tu jest elektryczne, Zony, Zony.
Ale ja nie mam. Nikt. Tu w środku masz. Dobra, ej, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Ogniwo, ogniwo.
Ostatnim nabojem! O, rób mi, kurwa, obiad! <laughs> Ostatnim, kurwa, nabojem, słyszeliście to? I Bambeliusz, nie mogę teraz... Halo! Grę w Fortnite mam, nie mogę gadać teraz, serio, bo to jest ważna gra. Pisz na czacie jak coś, C W. A! Kurwa, bąbel! Kurwa, bąbel!
Dwóch to było na pewno.
Ale kurwa, tu jest trzech, trzech, najda dajcie, kurwa, granaty macie.
Kurwa, zamknij ryj, kurwo!
Nie siedzę na Haiti, o, nie siedzę w London City, no bo COVID rozpierdolił świat. Siedzę w domu, gram w gry, robię streamy, piszę G G. Na Walkmanie znowu leci młody Genie, Young E G.